Biegnę za życiem, chcę dogonić je. Ciągle mi umyka. Przeszłość za mną. Teraźniejszość przecieka przez palce, a przyszłość taka niewiadoma. Biegnę i biegnę. Już sił mi brak. Zadyszki już dostaję, i zdrowia coraz mniej. A Bóg mówi do mnie: Zwolnij, zatrzymaj się. Jestem tu obok, tuż obok. Chcę Ci pomóc pozbierać życie do kupy. Nie jesteś sama. Weź mnie za rękę. Umarłem za ciebie, byś mogła żyć, byś mogła rozprawić się z przeszłością. I żyć w teraźniejszości, i żyć bez zadyszki. Bóg mówi w swoim słowie. Przyjdźcie do mnie, wszyscy, którzy jesteście utrudzeni i obciążeni, a ja wam dam ukojenie. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, że jestem cichy i łagodnego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem moje jarzmo jest miłe, a brzemie lekkie.